Eee, eee, eee. Do tej pory opowiadałam Wam niemal wyłącznie o spółgłoskach. Jednak raczej mało da się powiedzieć jedynie za pomocą spółgłosek, więc dziś będzie o samogłosce. O mojej ulubionej. Dlaczego ulubionej? Nie dlatego, żeby jej wymowa sprawiała mojemu językowi jakąś szczególną przyjemność. Przede wszystkim, kiedy ją odkryłam, zdałam sobie sprawę, że no teraz, teraz to wiele słów brzmi dużo lepiej. A drugi powód jest taki, że znam pewną sztuczkę do nauczania tego dźwięku i z doświadczenia wiem, że sprawdza się nawet z osobami, którym najcięższy słoń nadepnął na ucho. I ogromną frajdę sprawia mi, gdy słyszę, że ta sztuczka u nich zadziałała. Wyobraźcie sobie, że stoicie na przystanku tramwajowym i nagle, nagle ktoś z tyłu pyta was: ej, znasz drugie prawo Keplera? Prawdopodobnie zareagujecie tak jak ja. Eee... I to jest ten dźwięk. To jest długie E, potocznie mówiąc. Niestety to nie jest tak, że bierzemy polskie E, wymawiamy je odpowiednio długo i mamy angielskie długie E. To jest właśnie ten dźwięk, kiedy ktoś zaskoczy Was pytaniem. Eee, to to jest to, to jest to długie E. Kryje się często tam, gdzie się go najmniej spodziewamy. Tak jak to pytanie o Keplera. A jednocześnie bardzo go potrzebujemy. Kiedy? Najbardziej oczywistą zbitką liter, które prowadzą do długiego E, jest oczywiście E R. Tak jak w słowie herb i germ. Ale również I R. I to nie jest już tak oczywiste we wszystkich przypadkach. Bo rzeczywiście coś tam sobie kombinujemy w słowach girl, bird czy first. Natomiast w słowach takich jak firm, circus czy flirt już nie jest tak kolorowo. A również jeśli I R występuje na końcu słowa, na przykład stir czy fur, to polska jodła. Czasem warto robić skojarzenia ze słowami, które znamy z kultury bądź popularnych produktów. Wszyscy wiemy, że jest słowo dirty, a nie dirty, bo wszyscy widzieliśmy Dirty Dancing, ale bardzo dużo osób już mówi dirt, a nie dirt. Wiele osób zamawia Earl Grey, ale mówi too early, a nie too early. Całe szczęście dzięki tym produktom łatwo to naprostować. I być może najmniej oczywista zbitka liter. U R. I stąd mamy takie słowa jak urgent, turn, burn, hurt, further, upset, disturb, purpose.
Oraz W O R. Ta zbitka liter prowadzi do bardzo popularnych wyrazów, takich jak word, world, work, worse, worth, worm. Przy worm musimy pamiętać, żeby nie powiedzieć warm, co bardzo często się zdarza, a to przecież dwa różne słowa. A propos takich ciekawych błędów. Wiele osób mówi purple rain, ale z Deep Purple już nie ma problemu. Czasem długie E to również E A. Tak jak we wspomnianym już early czy heard. Podsumowując, jeśli nie wiecie, co powiedzieć, zareagujcie ciszą, bo ona brzmi dużo lepiej niż yy. Ale jeśli widzicie słowa takie jak burst czy curly, już wiecie, co zrobić.